Jestem przejazdem. Mówię, to zobaczę kanał, co się dzieje. Z punktu widzenia, jak się tak patrzy, no to wygląda to ładnie. Tego syfu nie ma. Tych plam. Ale to tak jak mówię, przykryte to jest rzęsą, nie widać. No, sam jestem ciekawy, czy wytłukło rybę. No, w jeziorze to ona przeżyje. Gdyby nie jezioro, no to by tam w 98% by ta ryba zginęła. Tylko że jest jezioro, no to w jeziorze się tam ocuci. No nic nie widzę, nic. Na razie nic nie widzę, żadnych plam. Nie mogę iść tam dalej, bo jestem dzisiaj tylko tak przejazdem. Ale nie widać plam. Nic. Ciekawe, czy ryba jest. Trzeba przyjechać, zobaczyć, ale wątpię, żeby coś tu było. No wygląda nieźle. Będzie trzeba przyjechać i obejrzeć kanał. Dosłownie całe wszystko przejrzeć. Ale to jak na spinning przyjadę, to sobie chociaż popatrzę, bo nie wierzę, żebym coś złapał. No cóż, na razie jest ok. Ale wiecie, na oko to sobie możesz gadać.